Jesteśmy jedną z najszybciej rozwijających się grup paliwowo-energetycznych w regionie. Stawiamy na wiarygodność, innowacje oraz profesjonalny zespół. Spotkaliśmy się tutaj, żeby wsłuchać się w potrzeby naszych partnerów. To właśnie oni są gwarancją naszego sukcesu.
Ми являємося партнерами з України, ми співпрацюємо з холдингом AVIA, з UNIMOT, розвиваємо спільний бізнес в Україні. У нас все дуже добре, все гарно виходить.
Świetnie prowadzący, ciekawe pytania z sali, super dyskusja, duża, duża dawka wiedzy.
Jestem pod wrażeniem merytoryki przygotowanych prezentacji, wymiany doświadczeń, solidnej wiedzy branżowej. Myślę, że naprawdę działając w tej branży warto być tutaj obecnym.
Przejazd tym bolidem był naprawdę fascynujący, polecam wszystkim, to są niezapomniane emocje, jedyne w swoim rodzaju.